dziewiętnastego maja, witam serdecznie na plaży Żółtance. Jest piąteczek, posłuchajcie ptaków. Posłuchajcie, posłuchajcie. To jest dla was, widzowie moi kochani, Chełm T V lokalna. Cała Polska. A na, na TikToku Chełm T V lokalna. Tylko jest. Oglądajcie. Ile ptaków śpiewa. Siedem rybaków na łódce jest dzisiaj. Słuchajcie ptaków. Przez chwileczkę. Może zobaczycie tych na łódkach. To takie raz, dwa, trzy, cztery kropki są. To na łódkach są. Tu jakiś rybak idzie, zobaczcie. Tu następny łowi ryby. Przepraszam. Pardon. I tam nie ma ludzi w ogóle. Ale popatrzcie. Za to posłuchajcie ptaków. Na razie się psy nie nudzą. <clears throat> Słuchamy koncert ptaków. Przez chwilę. Nasza ławeczka. Ładnie ptaki śpiewają na wiosnę. A zaraz czerwiec się zacznie za parę, za tydzień chyba. I będzie już czerwiec. Później w połowie czerwca już będzie lato. Po lecie będzie jesień. I koniec. Szykujemy się wtedy do zimy. Szkoda, że lato nie jest cały rok. dwanaście miesięcy. Słuchajcie ptaków. <clears throat> Pozdrawiam Grzegorz z Chełma. Wszystkich swoich fanów. Niektórym fanom bym mógł dać numer telefonu, jakby chcieli. Jak mnie spotkają na drodze, to mogę numer telefonu podać. Dziękuję. Telefonu numer. Tylko żebyście sobie nie robili żadnych głupot. Słuchajmy ptaków. <clears throat> Po siedemnastej czterdzieści trzy.
Chwilkę przerwy, zaraz wracamy. W innym miejscu. Zapraszamy do tego baru na smaczne jedzenie. Jak jest ciepło. Na degustację. I posłuchania fajnych ptaków na plaży Żółtance. W tym lasku. Jak słyszycie teraz. Tam stoi rowerzysta daleko. Przy ławce. Tam jakiś koleś ryby łowi. Tu idzie koleś na następne molo i ryby będzie łowił. To jest ten bar. Zapraszamy. Na Żółtancach plaży. Gmina Chełm. Tutaj zobaczycie stary regulamin. Za chwilę. <clears throat> Czytajcie. A tu jest do prądu. Popatrzcie. Na Żółtancach.